Cześć, witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Pozytywni kucharze, dzisiaj zapraszam na karpia duszonego w śmietanie, na karpia, który jest daniem wigilijnym, podawanym z okazji świąt Bożego Narodzenia, ale można też przygotować takie danie na niedzielny obiad. Jest to karp duszony, dzięki temu mogą go jeść osoby, które cierpią na choroby związane z wrzodami żołądka, które nie mogą jeść smażonych ryb i mięs. Takiego karpia, myślę, o wiele łatwiej będzie przetrawić. Dajcie mi znać, czy znacie takiego karpia, bo ja przyznam, że po raz pierwszy przygotowywałam rybę właśnie w taki sposób. Jest smaczna, jest troszeczkę inna, na pewno warta uwagi, także zapraszam do wypróbowania i podzielcie się w komentarzach swoją opinią na jego temat. Po więcej przepisów na dania wigilijne i bożonarodzeniowe oraz nie tylko, zapraszam do odwiedzin na pozytywna kuchnia kropka p l.
Umytego i osuszonego karpia obłożyłam na noc cebulą i cytryną i odstawiłam do lodówki. Teraz trzeba go przyprawić solą i białym pieprzem, delikatnie, tak ze wszystkich stron, a cebulę zetrzeć na tarce o drobnych oczkach. Karpia wkładam do garnka z roztopionym masłem klarowanym, obkładam go cebulą i przykrywam, a pod przykryciem duszę na takim średnim ogniu przez około dwadzieścia minut. Po tym czasie do garnka wlewam śmietanę. Jeśli jest to gęsta śmietana, nie będzie potrzebna już tutaj dodatkowo zasmażka. Dodaję też sok z cytryny i całość podgrzewam na bardzo dużym ogniu, tak żeby się zagotowała. Kwaśną śmietanę można podprawić odrobiną cukru, a potem, kiedy sos jest gęsty, zaserwować całość z ziemniakami i marchewką. W razie potrzeby zagęścić można odrobiną rozprowadzonej w wodzie zasmażki.